Hejka, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj ciąg dalszy Let's Play Colin McRae Rally dwa zero. Jeśli Wam się podobają filmy i chcecie ich więcej, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach i zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz przejdźmy do mistrzostw w Grecji. Pierwsze dwa odcinki. Pierwsze dwa odcinki teraz. Zobaczmy. Bardzo kręte i w stu procentach na szutrze obydwa. Słonecznie, pochmurno, ale sucho na szczęście. O siódmej rano jest pierwszy, drugi jest o trzynastej. pięć i trzy kilometra i pięć i jeden kilometra. Ok, tutaj nic nie zmieniam, jak zwykle. Natomiast tutaj nic nie ma do naprawienia, więc przechodzimy do wyścigu. Pierwszy odcinek na szutrze Grecji.
Three, two, one, go. Four right. thirty-three left. And six right.
Jest dziewięć odcinków, tak więc
thirty-three left opens. thirty-four left.
prawdopodobnie będzie dwa odcinki na moim kanale z tego
Into long four right. thirty-three left.
Grecji.
thirty-three right. Into long three right. thirty-four left.
Jadę troszkę za wolno.
Into turn five right and five left. thirty long three right. Into five left. thirty-four left. And two right.
Wow, ostry zakręt.
Into two left. thirty-five right. Into turn three left. Care rocks inside. Into two right. fifty-six left.
Cóż, nie jest to zbyt,
Into two left.
zbyt optymistyczne.
fifty-five left.
Natomiast spróbuję jeszcze uzyskać coś.
Into long three right tightens. Into six left over crest. Into five right. thirty-six left. Into five right. Into four left. thirty-three right. Into five left. thirty crest. Into five left.
Dawno już nie grałem, więc staram się jechać ostrożnie i w miarę możliwości jak najszybciej.
thirty-three left. fifty open hairpin left.
Za wcześnie.
thirty-three right.
Trochę zyskałem.
thirty left and two right.
Sekundę, no ale,
And five left. Into four right over crest.
ale to nie jest dużo. pięć kilometrów to też odcinek nie jest krótki.
thirty-six crest.
Ale myślę, że powinienem dojechać autem całym.
fifty-five right. Into three right.
Jeszcze nieco ponad sekunda.
fifty-three left. thirty-six right. thirty-three left. Into crest and five right. Into four left. seventy-four left into two right tightens.
I ostry zakręt znowu.
thirty crest into three left, don't cut. seventy crest into long three left. thirty crest into long three right. Into three left.
I przewaga czy nie?
fifty-six right. And crest and three left.
Już pięć sekund przewagi. Wow. To dość niespotykane naprawdę.
thirty-five left.
Przy takiej stracie.
fifty open hairpin right.
I tutaj ostatni zakręt. I koniec. Koniec z przewagą.
Okay.
sześć sześćdziesiąt sześć. sześć sześć sześć. Ciekawa przewaga. Już pierwsze miejsce i przechodzimy do drugiego odcinka w Grecji.
Three, two, one, go.
Przypominam, że to są mistrzostwa w rajdach w Grecji.
Long six right. Into crest, into five left, over crest. thirty-five right. Into crest and five left. thirty-four right, tightens, into crest, into four right. Into crest, into six right. seventy-four left.
Delikatna przewaga, ale taka przewaga to nie jest przewaga.
fifty-three right.
Spróbuję,
fifty-four right, into four left. And six crest.
spróbuję zwiększyć przewagę i nie zniszczyć samochodu.
fifty-six right. thirty-five left, into three left. And three left.
Wow. Troszkę mnie rzuciło.
thirty-six crest, into three right, over crest, thirty-three left. fifty-two right. Into four left.
Wow, wow, wow.
fifty-four left.
Dobrze, że tutaj nie ma aż tak dużo drzew.
seventy turn, three left.
By było nieciekawie.
thirty-four right. thirty-four right, into two left.
thirty-two right into hairpin left.
Wow. Znowu ostry zakręt, zwolnienie prawie do zera.
Into four right and five left.
I jedziemy dalej.
thirty-four right.
pięć sekund przewagi.
fifty-three left into four right. fifty long four right opens. thirty long three left. thirty long three right opens. Into four right, care, rocks inside. thirty open hairpin left.
Skały. I ostry nawrót.
fifty open hairpin right.
Znowu.
fifty-six crest and right, into four left, tightens, caution, rocks outside. Into five right.
dziesięć sekund jest przewagi.
fifty-three left. thirty-three left, into five right. thirty-three right, tightens. Into three right. thirty-four right, into four left. fifty left and three right.
Przewaga znowu zwiększona.
thirty-three left.
I ostatni odcinek w tym odcinku, w tym, w tym, w tym pierwszym stage'u.
thirty-four left. thirty-six right. thirty-four right, into four left.
Ostatni odcinek pomiarowy.
fifty-four left.
Wow, wow, wow. Teraz sobie kliknąłem, wcisnąłem.
Okay.
dwanaście sekund. Dobry wynik, ale to jest średni, powinno być troszkę trudniej. Przewaga wzrosła do dwudziestu kilku sekund. A my przechodzimy do trzeciego i czwartego odcinka. Hmm, takie sobie kręte. Pogoda, sucho. O godzinie piętnastej i o godzinie dziewiętnastej. Długość pięć przecinek jeden kilometra, długość pięć kilometrów i oczywiście w obydwu jest sto procent szutru. Tutaj nic nie zmieniam. Tutaj natomiast mm, naprawić trzeba dyferencjał tylko na szczęście. Czyli jechałem całkiem dobrze. Nie spodziewałem się tego. No i jedziemy dalej. Trzeci, trzeci odcinek w Grecji.
Three, two, one, go. Two left.
Oczywiście ostry zakręt na wstępie.
Into long four right, tightens.
Into left and three right.
Strasznie ostre zakręty.
Straight fifty. Into two left.
I strasznie blisko są pomiary czasowe.
Two right, tightens.
Wow.
Into long four left.
Okej.
thirty-two right, into three left.
Ajajaj. Czemu tak dziwnie jeżdżę?
fifty-three left, into four right.
No właśnie.
Into six crest. Into three right.
Muszę to nadrobić.
fifty hairpin left. thirty-three right. thirty-three right. And five left, into five right. Into five left, fifty hairpin left.
Ostry nawrót znowu. Teraz chyba zjeżdżam z tej góry, co podjeżdżałem pod nią.
fifty hairpin right.
A może to jest inny odcinek?
thirty crest, into left. And right, into four left.
Nie patrzyłem na miejsca, ale w jakim to miejscu jest w Grecji.
thirty-four left. thirty-three left. thirty-four right, into three left.
Ale myślę, że to jest...
And three right. Okay.
I koniec. To był krótki odcinek. Pomimo, że było ile? pięć kilometrów? cztery sekundy, niecałe trzy sekundy, trzy sekundy, ponad trzy sekundy przewagi, tak? Nie, niecałe. Niecałe trzy sekundy, nawet trochę ponad dwie. Przewaga się zwiększyła znowu i przechodzimy do czwartego odcinka.
Three, two, one, go. Long four left.
Jest wieczorem już, tak pod wieczór.
Into three right and three left. thirty long four right, tightens. fifty long four left, tightens. thirty-three right, into four left, tightens. Into three right, into six left. thirty-four right.
To może być długi odcinek.
thirty-six left.
Ten odcinek szósty.
fifty long four left, tightens.
Yy, przepraszam, czwarty, nie szósty, co ja mówię.
fifty-five right, and two left, care.
Ostry nawrót.
thirty-two right.
Znowu ostry nawrót.
Into four left, into four right. thirty-six left. seventy-three right, tightens, into three left.
Hmm.
Into five right, into open hairpin left.
fifty-four right.
cztery sekundy niecałe przewagi.
Into four left and five right.
Super.
thirty-four left. thirty-four right into hairpin right.
Znowu nawrót.
one hundred five left.
Ajajaj, chyba szyba poleciała.
fifty-four right.
Tak.
seventy-five left.
Rozbiła się. Dwie nawet.
thirty long three left. thirty crest. Into three right.
Ale fajny widok. Zachód słońca. Grafika może nie jest najlepsza, ale,
thirty-three left into five right. Into four left.
ale nie, nie oczekujmy od, od gry zbyt wiele.
fifty-three right. thirty long four left tightens.
Bo to jest gra z dwutysięcznego roku, jakby nie było.
thirty-four right.
Ale nie o grafikę tutaj chodzi. Chodzi o, o to, jak się gra.
thirty-four left and five right.
Model jazdy też nie jest idealny, ale jest
one fifty right into three left tightens.
dość przystępny i łatwy w obsłudze.
Long four left opens. one hundred five right into long three left. fifty-six right. thirty long two right.
Łagodny nawrót.
seventy open hairpin left. one hundred five right.
I ostatni odcinek pomiarowy.
seventy-six left into six left. fifty open hairpin right.
I chyba koniec. O, ale mnie wyrzuciło. Znowu.
Okay.
sześć sekund. Dobrze. Nie jest źle. I lecimy dalej. To już wszystko w tym odcinku. Jeśli spodobał Wam się film i chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach oraz zasubskrybujcie mój kanał i klikajcie w dzwonek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja żegnam się z Wami i do następnego odcinka. Hej!